Halo, halo, siema, siema, ja jestem Dragon, Polski Smok. Siemanko wam wszystkim w G T A pięć. Kolejna, kolejny epizod, tym razem uznałem, że tak długo nie widzieliśmy się już z Franklinem, że granie Trevorem będzie już trochę bez sensu. Znaczy w sumie jest sens, ale po co pokazywać ciągle to samo, tak więc dzisiaj jesteśmy Franklinem. Franciu, ziomeczku, pokaż, co tam masz do roboty. Pięćmy sobie do furki. Eee, może zróbmy to. To jest Beverly. Mamy blisko. Nie wiem, czy to nie jest misja poboczna. Ale chyba nie. Ale cholera to wie, w G T A wszystko jest możliwe. W każdym razie długo. A w końcu trzeba coś zmienić, prawda? Drodzy widzowie, drodzy widzowie, powiedzcie mi, czy wam się podoba w ogóle taki format filmów? Bo kurde, średni odzew jest. Jeżeli w ogóle można powiedzieć, że jest. A przydałoby się, żeby coś tam było, no nie?
Urging my ass.
They turn my lifestyle choices into some kind of
Deep breaths.
Fucking my best friend.
Oh, hey, hey, homie, come, come here, come here. You know what? If you thought it was incredible getting a shot of that aging trout the other day, you just wait till we get a picture of Poppy Mitchell getting in a dirt box, man.
Beverly, good to see you.
No, seriously, dude, dude, it is a backdoor bonanza where that bitch is concerned. Ah!
America's newest sweetheart? Man, she likes cotton candy and puffy.
Yeah, ain't getting in the bunghole. Wow. No, no, seriously, dude. One shot of that dirty little slut monkey and we're in the money, homie. We're in the money.
Uh, and who says America is going to hell?
Well, not me. I... <laughs> Come on, let's move. Now, remember, dude, this is a covert op. We need to blend in, ninja style. Follow my lead, confident but forgettable. From here on out, we're ghosts.
Yeah, me and you, we ain't gonna stand out. At all.
Shh, you'll blow our cover.
This should be fucking interesting.
Ja pindole, serio będziemy się bawić w paparazzi? No kurwa, lepszego nic nie mogłeś dla mnie znaleźć.
I can hear someone. Stay close and play it cool.
Nie no kurwa, zaraz zacznę pajacyki nakurwiać.
Change his diaper. It's not that hard. I don't care if it smells like number two. He's your grandpa. That's what family do. Listen, I gotta go. Love, do your homework, okay?
Hey, Maria. How's it going?
You know, another day, another minimum wage.
You see the state of Bungalow Tres?
No, was it bad?
Come on. They should be just past this pool.
Ja pierdolę. Żeby Franklin, kurwa, który... Tak w ogóle zapomniałem wam powiedzieć, Franklin dostał chatę, widzieliście, znaczy nie, nie widzieliście w sumie, bo um, chaty nie pokazywałem, ale chatę dostał zajebistą.
She knows me, dude. I'll keep lookout.
Gdzie jest aparat? W oczach. Y, w oczach. W dupie, nie w oczach. Gdzie jest aparat?
What is taking so long?
Oj, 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 oj. Jak się włączał komórkę? Halo!
This is the sex tape that could change everything. Come on!
O kurwa!
Oh, oh, it's fantastic. Yes. Oh, you're so big.
Zoom in. I want to see the sweat in your eyes.
I'm only a virgin for T V.
To jest kurwa chyba niedobre.
Jump up and down so it doesn't count. I'm not releasing a sex tape for at least three years. Unless my agent tells me to.
Try pointing the camera towards the celebrity, you idiot.
But Justin, you're twenty-one and I'm twenty-four. We only say we're teens for marketing purposes. Okay. Just get on with it, will you? I'm hungry. There's someone watching. Uh, creepy, creepy, creepy.
Oh, shit! Security! Abort! Abort! This way!
You're fucking dead, motherfucker.
Come on! Go, go, go!
No tak.
Somebody!
No i taki chuj z tego się stał.
Get the fuck in the car, man!
Dawaj, ja prowadzę.
The show coming after us! Well, don't just sit there. Film that psycho slut!
Damn, America's sweetheart is one angry ass bitch.
<laughs> I know.
Nagrywam ją.
It's perfect. I'll try to lose them.
I was working on my quads, you idiot!
Straight road coming up. This is your chance to get a good shot of her.
Man, you not the one hanging out this fucking trunk.
You people are scum!
Man, this gonna get worse before it get better. Whoa, whoa! What the hell, man? That motherfucker's right on top of us, dog.
I'm taking a sharp right. Keep that camera on her.
Dobra, trzymajmy kamerę na tej klientce, bo to ją posuwał ten koleś.
I'm gonna go left and cut across the intersection. Hold on.
Tak w sumie szczerze mówiąc, to podejrzewam, że jeżeli wstawiłbym to w takiej formie, to YouTube mi to zablokuje, ale zobaczę jeszcze, co z tym zrobię, bo... Bo sam już kuźwa nie wiem.
Peace, man. Don't let me down.
To jest dla mnie za trudne. YouTube ma swoje prawa i na niektórych rzeczy nie można publikować, nawet jeżeli to jest w grze.
Ah, shit. We got traffic ahead. Going left.
Zresztą zobaczymy, zobaczymy jeszcze.
I will fucking destroy you! And everyone who knows you!
Jesus, she's still on us. Screw this. I'm going through the construction site.
O, przybliżymy tą kurwę. Dawaj ryja. Czemu ja nie mogę prowadzić? O cholera, ale się rozpieprzyła.
I hope this didn't just turn into a snuff movie.
Eh, whatever. She's fine. We'll wipe the audio. Oh, I can just see the headlines now. Poppy Mitchell crashes car on drug sex rampage.
Seksualno-narkotykowy szał, co to kurwa jest?
Homie.
Hey, someone's gotta do it.
I really don't think so.
Hey, look, if you don't want to become rich beyond your wildest dreams while performing a vital public service, you won't meet me again. But then again, you're not an idiot.
No, I am a fucking idiot.
Ty, no ja nie wiem, czy to jest taka słuszna służba społeczna, tak w sumie, no bo każdy robi co sobie chce. Paparazzo sekstaśma. Nazwa jest zajebista. Pytanie tylko, co zrobi YouTube z tym, jeżeli ja to opublikuję. Ale nie, chyba w takiej formie tego nie opublikuję. Nie wiem, jeszcze zobaczę, co się z tym stanie. Mam taki mindfuck teraz w bani, że naprawdę nie wiem, co z tym zrobić. Czy to naprawdę zasłonić, wyciąć, czy cholera wie, co z tym zrobić. Ale w sumie wycięcie tego nie miałoby sensu, więc naprawdę nie wiem, co się z tym stanie. Także jak wy teraz to oglądacie, to pewnie widzicie, co się z tym stanie. A ja jeszcze tego nie wiem, bo ja dopiero to nagrywam i chcę się wyjechać pod samochód, kurwa! O ty chuju jebany, co ty sobie myślisz, kurwa, że możesz sobie, kurwa, ze snajperki cię dojebie? I chuj, twoja fura jest moja teraz. Jeszcze latarnia się na niego zjeba.
I'ma leave you for the ambulance, all right?
No w takim razie widzicie, co tu się stało, drodzy, drodzy, drodzy tani, nie no, oczywiście, że drodzy widzowie moi. Ci, którzy są, ci, którzy będą i ci, którzy byli. A dla tych, którzy będą i dla tych, których są, to zapraszam bardzo, bardzo do tego, żeby tam na dole jest taka e, funkcja, żeby kliknąć łapkę. Dla tych, którzy jeszcze nie byli na tym kanale, zapraszam do kliknięcia subskrypcji i tego dzwoneczka, bo ten dzwoneczek niestety jest bardzo teraz rzadny na YouTubie, bo YouTube, YouTube ma swoją taką politykę, która bardzo zachęca do tego, znaczy zachęca w sumie, YouTube ucina trochę zasięgi, także żeby być powiadomionym o filmie, trzeba ten dzwoneczek kliknąć. Także jak klikniecie, to będę bardzo wdzięczny, a jak napiszecie komentarz, to jeszcze bardziej. Także dzięki wielkie wam wszystkim za uwagę. Ja byłem Dragon Polski Smok. Dzisiaj odkurwiałem coś w G T A, także dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Siema!